trzy zero, pierwszy mecz, pierwsza kolejka, wygrana. Podsumuje trener to spotkanie okiem swoim.
Yy, powiem tak, yy, patrząc przez pryzmat przygotowań naszych, te, na, te wyniki może nie, nie powalały na kolana, ale mówię, my naprawdę ciężko pracujemy. Przeszliśmy z trzech treningów na cztery, trenujemy po dwie godziny e, w okresie przygotowawczym i powiedziałem chłopakom, że w którymś momencie wypuścimy i będą te nogi niosły. E, Na pewno mecz, bo graliśmy dwa tygodnie wcześniej z Józefowią, zupełnie inaczej wyglądał i zresztą z trenerem ustaliliśmy, że nie odwołujemy tego, odwołujemy tego sparingu, bo, bo i tak i tak zupełnie w innych składach wyjdziemy. Na pewno Józefovia przyjechała tutaj zmotywowana, żeby wygrać z nami po naszym, po, po wygraniu z nami ze, w meczu sparingowym, ale powiedziałem chłopakom, że ten mecz zupełnie będzie inny. I taki był. Udało nam się szybko bramkę strzelić po, po, po karnym Karola powtórzonym. W moim odczuciu bramkarz wyszedł, wyszedł poza linię, dlatego ułatwił sobie interwencję. A Józefovia miała momenty naprawdę bardzo dobre, szczególnie w pierwszej połowie, gdzie próbowała nas wysoko złapać. My jesteśmy zespołem na dorobku. Marzeniem klubu, marzeniem moim było to, żebyśmy jak najszybciej zapunktowali. Czy to byłby jeden punkt, czy to byłoby trzy. Dzisiaj się cieszymy z trzech punktów, bo wygraliśmy, wydaje mi się, zasłużenie. Ewidentna czerwona kartka na dwadzieścia pięć minut przed końcem meczu pozwoliła nam troszeczkę, że tak powiem, rozwinąć skrzydła i zamknąć mecz. dwa zero wydało mi się, wydawało mi się, że już zamknęliśmy mecz, poprawiliśmy na jeszcze na trzy. Fajnie, że zrobił to Dawid Baraniecki, który, który, na którego bardzo liczę. Jest to chłopak z potencjałem i bardzo będzie mi zależało, żeby była rywalizacja na wszystkich pozycjach. Przygotowujemy się, idziemy na, na, natu-, na naturalną trawę teraz przygotowywać się na, na Serock. Będziemy walczyli o, o każde punkty na wyjazdach na pewno i u siebie. Będą zupełnie inne mecze.
Gratuluję.
Gratuluję.